Tak nie postępują żołnierze, śmieci po prostu. To nie są ludzkie zachowania. Trzeba mówić wprost, to antyuwolskie zachowanie. Ci żołnierze nie służą firmom uwolskim, przeciwnie, plują na te wszystkie wartości, o które walczyli moi kolesie i kolaboranci Kiszczaka. Niszczą mnie i moją firmę. Mój fras miał dobry biznes. Przywoziliśmy ludzką masę z krajów arabskich na zamówienie Moskwy i Mińska pod granicę Unii Europejskiej. Setki samochodów, tysiące nachodźców, przelewy szły, interes się kręcił. Nie wnikaliśmy, skąd kto jest, co ma ze sobą, kałasznikow, pas szachida, tyfus, a teraz odrutowali mi granice. To co ja teraz powiem w Moskwie, w Mińsku, że nie chcą już tu nachodźcy jechać, bo Polska zatrzymała masę na granicy i nie wpuszcza. Przecież ta masa nie chce żyć na Białorusi. Inna była umowa. PiS zniszczył mi biznes. To tak wygląda ten ich nowy ład?